Witam wszystkich bardzo serdecznie w normalnym już odcinku z gry Fortnite. Chciałem jakiś odcineczek solo, ale pomyślałem, że nagram teraz, daję święty spokój. I przy okazji trafił nam się odcineczek z Szymkiem, przywitaj się.
Siema.
I widzę, to jest właśnie widzowie aktualizacja, więc zobaczymy, co dostaniemy jutro właśnie w aktualizacji. Ja nagrałem to w niedzielę, ale ten odcinek pewnie będziecie wiedzieć już jutro, czyli w poniedziałek. Więc jutro właśnie będzie aktualizacja do gry Fortnite, która może przynieść jakieś fajne zmiany. Mam taką nadzieję. Taką pierwszą zmianą właśnie jest MK7 właśnie.
Widzowie, jestem
Znaczy w sumie jako testowanie pewne jest. Nie wiem, czy od razu powróciło, czy to jest jako testowane. No nie wiem, zobaczymy w takim razie. Bo ma się widzę zmienić pierwsza faza wojny właśnie, więc zobaczymy, czy to się sprawdzi właśnie w update'cie. Bo wszystkie zmiany wydarzą się, już wam pokażę, gdzie się te wszystkie zmiany wydarzą, pierwsze zmiany. Wszystkie pierwsze zmiany wydarzą się właśnie w tym miejscu, gdzie Ajo straci ten teren, straci Ajo. I zobaczymy, kto go potem podbije, nie? Zaczynamy zwykłe dwójeczki z budowaniem, jak ja kocham to budowanie. Nie ma. Od razu lecimy na pierwszą miejscówkę. No wiadomo, że lecimy, no polecimy, a dawaj tu. Dzisiaj lecimy na fragi widzowie generalnie. I tutaj nagram odcineczek solowy, myślę, jak będzie update'ik. Więc no zobaczymy. Będzie się pierwsze właśnie będzie update w nowym sezonie. Wiecie, dałem widzę ocenę, szósteczkę dałem temu ocenowi, a teraz daję na dziesiąteczkę, ponieważ powrócił widzę budowanie, jak wam wspominałem. No i jest to mega koks, naprawdę. No nie. Ciekawe, czy w tym sezonie zagram jakikolwiek tryb bez budowania. Na pewno nie ma szans, że zagram. Nie ma szans, widzowie, generalnie. Na pewno odcinku zagram, ale to wiadomo. Na pewno będę grał w ten tryb generalnie. Kurde, wykombinuję teraz.
Skrzynka.
To bierz.
No.
No to fajnie, koks. Chciałem, że to będzie odcineczek chyba zwykły, bezwycinkowym, po co to wycinam generalnie, bo to są pary generalnie, więc... A wam pokażę jakieś mini kompilacje fragów teraz, z budowaniem oczywiście. Więc no, pakuje gdzieś w poprzednim odcinku był właśnie 1v1. Nigdy widzę nie gram 1v1. Bo ja za dużo widzę kombinuję w ogóle. I to jest beznadzieja trochę. Jakieś trutle, nie trutle buduję, trochę to jest bez sensu, ale... No cóż, takie życie widzowie jest, nie? O! Okej.
Dobra, ten mój tak, ale
No to leć, leć, leć. Oczywiście będą solowe odcinki, bo wiecie, że lubicie bardziej solowe odcinki. Ale to się z czasem zmieni. Że w ogóle lagi są, wyłączyłem odcinek, a nie wyłączyłem tego. Daj mi tą rakietnicę.
A, to jest bojowy karabin szturmowy, pa! Ale fajny. To są dwa te same bronie są teraz. Gdzie masz tą broń? A tu leży. Więc no spoko, cieszę się widzę z tego budowania. No generalnie to zobaczymy, co się wydarzy właśnie w nowym sezonie generalnie, bo tam jest najwięcej pewnie zmian, na pewno będzie event, więc... Dobra. No i generalnie spoko, tak widzę się gra tego Fortnite'a, naprawdę, serio. Odczułem się od bezbudowania, naprawdę. Dobra. Zobaczymy.
To jest
Możesz sobie go wziąć. W sumie daj, weźmiemy go, będzie nam spoko. W sumie to nam się na tym nie opłaca, bo to jest budowanie, więc... Nie musisz go naprawiać. A on się sam naprawia. On to naukowiec go naprawia. On go naprawiają go właśnie. No będzie więcej ich pewnie w kolejnych aktualizacjach pewnie ich będzie najwięcej, nie? Dobra widzowie, lecimy po fragi.
A jak mamy tego autobus?
No on się sam naprawi, no. To przez fabułę, no. To naukowiec go naprawia. No my musimy tylko czekać, zanim naprawią. Będzie kolejny na wyspie. Aha. No to nie naprawi się, jak go zniszczyłeś. Dobra, widzowie. Dobra. Ale jeden plusik ten sezon jest taki, że on trwa przynajmniej 60 dni tylko, naprawdę. Jest to jedna z najlepszych zmian. Bo trzeci czerwiec to i tak będzie blisko, no został nam tylko widzowie maj i czerwiec, już mamy widzowie update i już nowy sezon będziemy mieli. A 3 czerwiec to przypominam, że jest to widzowie piątek, więc na pewno będzie event. Nie ma szans, że nie będzie. No bo chodźmy po fragi, czym trochę trzeba pofragować. No. Dobra. A wiecie, pomyślałem, że jak są to takie duo odcinki, to myślałem, że to będą luźne odcinki, bo to ma sens, nie? A nagrałem to jest do 22, więc wiecie. Dobra. Dobra, lecimy. Bo mam tylko jeden nabój, mam tylko, bez kitu. W tym.
Fajne.
No, nie fajne, to w sumie tam MK7 nawet lepsze jest. Bo to w sumie bardziej to się do auta nadaje w sumie niż do ludzi. O, ludzie, atakujemy.
Nara. Ja. Ale kolo było, ja. Jolo widzę było. No i zobaczcie, no. Widzowie, no. To jest dobry tryb, widzowie. Ale nie, generalnie trochę osób woli grać bez budowania. W sumie to bardziej też ludzie początkowi, nie? A ty ile masz fragów? Bo to jest jakiś bóg w ogóle z tym jest.
Mam jednego.
Aha, no dobrze, to jednak nie ma buga. Gdzie on jest?
Leży, leży, leży
Tą rakietnicą? Ja. Chodźmy tam szybko. Ty, a tam też jest w sumie koks. Ten bojowy karabin. No to bierz. A, to jest, tutaj jest UR jest tutaj, kurde. O! A tylko to ma szybki odrzut trochę ma ta broń, bez kitu. To jest kurde UR. Tu gdzieś typek jest, uważaj.
Ale... A ty zabił ten, no. Teraz zabił typa tam, chodź.
Nie, no możemy też jest nawet spoko, ale... Tam typek jest, chodź.
O, ale rakieta tu jest. A to rakietnica strasznie dużo jest, za dużo jest.
Nie dziwię się. No tutaj jest tak ciemno, że ja pierdzielę.
Niebieskie, no i
Gdzieś tu typek jest. Na pewno.
To jest czołg zniszczony. Dawaj ten czołg naprawimy.
No to napraw sobie jak chcesz. Ten czołg tak nam nic nie da generalnie, bo teraz można jest zbudowaniem, więc teraz będzie się każdy nie chciał, będzie się na pewno będzie się chciał bronić, więc nie ma sensu go naprawiać.
A bierzesz czołg czy nie?
Kurde, że tam jest typek, a to mam zlecenie, mam, ja pierdzielę. Mam mało zaraz amunicji, mam do broni, mam. Masz jakąś amunicję do karabinku? O, tutaj leży. Mało jest, kurde. O, tu jeszcze mamy jakąś amunicję. Dobra. Nie wiem, czy brać ten karabinek, czy nie brać teraz, kurde. Czy może tamten kałacha wziąć? Bo mam większy odrzut, mam, więc nie wiem, czy mi się... Nie masz typów? Wow! To jeden tu był typek?
No jeden chyba. Jeden. Ale tak mocno dobry.
A jeszcze kakarnę będę sobie wbijał, ja pierdzielę, mam 29 level, mam jakimś cudem. A ty który masz level?
Ja mam 25.
On też dobre. Musimy się tak oddalić.
Cholera rakietnica!
No mam biała. Ej, weź sobie tą broń jak chcesz. Ten bojowy karabinek.
Ja nie wiem, ja mam M7.
O, to dobrze. Masz farta, to jest najlepsza broń. Dobra, lecimy dalej. No bo musimy się przestrzelić już, nie? Ty, musimy, że to wygramy, nie? Jak ja w tym sezonie nie wygram. A masz jakieś MK7? Czy tylko jedno masz? Kurde. To chodź, lecimy po typów jakiś, no nie? Trzeba fragi zrobić, nie? Kruk tu był, nie widziałeś? Kurde. A, uciekł nam kruk już, kurde.
Może będzie winek, może będzie winek.
Kurde, bym się lecił to tym beczką obfitości jakby.
Chodź tu. Poczekaj, chodź tu, tutaj trzeba dokładnie trzymać, bo
O. No dobra, mamy MK7, jedna z najlepszych broni w tym sezonie nawet. Dobra, bierzemy ten czołg, może weźmiemy ten czołg na chwilę. Znaczy, on trochę wolny jest, to nie będziemy brać. O, się uleczyłem. Dobra, weźmy auto, będzie szybsze. Dobra. Na lewo trochę musimy bardziej jechać.
Teraz mamy 12 osób.
To 15.
Więc dobra.
Wjeżdżamy czy nie? Auto samo pojedzie. Tam. Leży.
Ja leżę. Pokonałem jednego typa, masz farta. Pokonałem jednego typa.
Aj, ja blisko było.
Kurde! No i zakończyłem dzisiejszy odcineczek. Widzimy się w kolejnym odcinku z gry Fortnite.
Chłopie 81 HP.
Do zobaczenia.
Pa.